Nie, jeszcze raz. <laughs> Jakie było pytanie? <laughs> No i tak to jest nie wybić, no! O tak szłam!
Cześć Kinga.
Cześć, Ani. <laughs>
Okej, cześć Kinga, bardzo mi miło, że zaprosiłaś mnie na swoją planetę, na planetę zieleni. Czy coś możesz nam o niej opowiedzieć więcej?
Tak. Od 13 lat jestem w tej zieleni i to zanurkowałam dosyć głęboko, na tyle, że firma Kwiaty dla Biura, którą wymyśliłam i stworzyłam, jest już dostępna w całej Polsce. W związku z tym ta zieleń jest z nami w każdym momencie i nie jesteśmy w stanie od niej odejść.
Słuchaj, ale z tego co wiem, to ty na tę planetę zieleni przybyłaś z zupełnie innej planety, powiedziałabym nawet, że z zupełnie innej, słuchaj, galaktyki. Jak to było?
To prawda. Przez ponad 17 lat byłam pracownikiem i pracowałam w banku, pracowałam w korporacjach, w finansach, w bankowości, w private bankingu, w zarządzaniu sprzedażą. To było coś, w czym się specjalizowałam, w związku z tym z takiej planety przeszłam, ale to nie było jakieś kompletnie trudne tak naprawdę. Po prostu wystarczy wziąć oddech i już się jest.
Jesteś na tej planecie zieleni i jak wiemy, jesteśmy w galaktyce nieruchomości i współpracujemy na tych naszych planetach z różnymi innymi planetami i mieszkańcami innych planet. I ja wywodzę się najbardziej z tej planety zarządzania nieruchomościami i słuchaj, pierwsze skojarzenia, które mam na temat tych mieszkańców innych planet, z którymi ty możesz współpracować, to są tak, właściciele budynków, to są zarządcy w związku z tym, to są najemcy, no trochę usługodawcy dla tej branży, tak?
Tak. Dokładnie. Tak. Tak.
Ale pewnie tych planet jest trochę więcej. Jak to wygląda ta twoja galaktyka, część galaktyki?
Właściwie to wymieniłaś wszystkie, z którymi współpracuję. Czasami nasza praca może wyjść poza, czyli nie wiem, robimy coś poza budynkiem albo wewnątrz budynku, albo jakby odchodzimy od zieleni i dekorujemy na czerwono, na przykład w święta, ale cały czas z tą samą grupą galaktyczną i nie oddalamy się od tego kosmosu zbyt, zbyt daleko.
<laughs> A jak wygląda takie życie osoby, która prowadzi firmę, która zajmuje się zielenią? Jakiś fragment może dnia byś przytoczyła, coś takiego, co by pozwoliło tutaj naszym oglądającym poczuć trochę ten vibe, na czym ta planeta polega, znaczy jak ta planeta żyje, jak funkcjonuje od kuchni.
No to jesteśmy trochę jak w chaosie, tak bym tak powiedziała, że ta nasza galaktyka jest taka dosyć mocno chaosowa, bo musimy bardzo szybko reagować, bardzo szybko podejmować decyzje, zmieniać, więc jest dosyć intensywnie i jest dużo, dużo, dużo się dzieje. A dlaczego musimy w ogóle szybko, szybko na przykład decydować i zmieniać cały grafik? Bo na przykład mamy zaplanowaną dostawę i tak jak miało to kilkanaście dni temu, minus 15 zapowiadane przyszło. Nie zdecydowaliśmy się dostarczyć kwiatów w tym czasie. Poinformowaliśmy klienta, że to jest zbyt ryzykowne, że kwiaty zbyt zareagują i poprosiliśmy o przełożenie o kilka dni wtedy, kiedy temperatury spadną do 0 stopni.
Mhm.
I to jest coś, co przewraca w ogóle cały dzień, bo musieliśmy, jakby wszystko było przygotowane, tak? Kwiaty stały zapakowane, transport, ludzie, firmy, wszystko, każdy kawałek był zrobiony. W związku z tym nie dało się jakby nie wywrócić wszystkiego do góry nogami.
Mhm. Czyli okej, planowanie tak, ale to jest taki zawód, takie zajęcie, że nie wszystko da się zaplanować, że jedna okoliczność właśnie typu klimat czy dostawa może wywrócić wszystko do góry nogami.
Tak, tak.
Czyli to jest bardzo ciekawe miejsce, bym powiedziała, ta planeta twoja.
To jest żywe stworzenie, tak? Tak naprawdę rośliny są tak jak zwierzęta, no, należą do takiego kawałka czegoś, co ma energię, żyje, rośnie. Można powiedzieć nawet, że czuje, bo IKEA robiła bardzo taki fajny test, jeśli mogę taką dygresję tu wstawić.
Koniecznie. Co to znaczy, że czuję?
Czuje, to znaczy, że mówi się, że jak się dobrze do roślin mówi, to te roślinki zupełnie inaczej rosną. A niektórym te roślinki nie rosną. I dlaczego? IKEA postanowiła zrobić test, postawiła dwie takie same roślinki i przez miesiąc poprosiła dzieciaki, żeby do tej roślinki podchodziły i do jednej mówiły bardzo ładnie, a do drugiej bardzo brzydko. Po miesiącu naprawdę oczekiwania, to można sobie gdzieś znaleźć w internecie, bo to jest cały film z tego. Roślina, do której się mówiło nieładnie, ona naprawdę to czuła i nie chciała rosnąć. Opadła, osłabła, nie wyglądała już tak sprężyście zielono. Roślinka, do której się mówiło pięknie, ona po prostu kwitła. Tak jak kobiety.
Tak jak ludzie, tak?
Tak jak ludzie.
Jeżeli mówimy do siebie dobrze, to rośniemy, tak?
Dokładnie.
Jeżeli mówimy do siebie samych i do innych <laughs> też.
Dobrze, to jest wszystko energia, to się wymienia, to jest fizyka kwantowa po prostu.
Tak, nie lokujemy tutaj absolutnie IKEA, ale pozdrawiam <laughs> moich koleżanków i kolegi z tej firmy bardzo serdecznie teraz. Kinga, mam takie pytanie też do Ciebie. Czy często się spotykasz z zaskoczeniem ludzi, z którymi współpracujesz, jeżeli oni dowiadują się, jak faktycznie ta Twoja praca polega, albo z jakimi Ty się wyzwaniami spotykasz? Czy są zaskoczeni czymś bardzo szczególnie? Co ich na przykład najbardziej dziwi w tym Twoim zawodzie, kiedy go tak troszkę odkrywasz od kuchni właśnie?
To, że jest ciężka fizycznie. Tak? Ta praca jest ciężka fizycznie. Ona Żeby te roślinki zasadzić, to trzeba mieć ziemię. Worek z ziemią ma konkretną wagę, którą trzeba podnieść, wymieszać, stworzyć mieszankę specjalną do sadzenia. Tą roślinkę trzeba później posadzić, tą roślinkę należy dostarczyć do klienta, więc w jakiś tam sposób ją trzeba przewieźć, więc musimy znowu dźwignąć donicę z rośliną. I samo podlewanie to też są kilometry kroków i kilogramy w dźwiganiu konewek z wodą. Więc pierwotnie jak ktoś myśli o kwiatach, to tak sobie marzy, że będzie sobie tak dotykał i tak, to jest taka wizja kobiety uśmiechniętej, która tak głaszcze liść.
Będzie pięknie.
To jest o wiele bardziej wymagająca praca, wymagająca uważności, wymagająca wiedzy bardzo konkretnej, jak kwiaty formować, leczyć, prowadzić, mając dane warunki i oświetleniowe, i powietrzne, czy jest ciepło, czy jest grzejnik i takie podobne czynniki. No i tak naprawdę wymaga bardzo dużej tężyzny fizycznej. Więc jak ludzie dopiero widzą, że ile my tego przenosimy, jak dźwigamy, to oni dopiero wtedy tak się dziwią, że myślałam, że ta praca polega na czymś innym.
Mhm. Mhm.
Nie, to jakby to jest przyjemne, pożyteczne, ale intensywnie.
Obalamy ten mit, że to jest taka lekka praca, czyli jak wiele innych zawodów, że nam się wydaje, że jest tak lekko, że ci inni mają lekko.
Tak przyjemnie. Nie, nie jest. Najcięższym zadaniem, które się spotkałam, to było dostać telefon w ciągu tygodnia o 19:15 od klienta z bardzo dużej sieci handlowej, który mniej więcej brzmiał tak: Pani Kingo, robimy event w Serocku, wszystko już jest przygotowane, to jest na cały region EMEA. Przyjechali wszyscy, wszystko jest dopracowane, lampy, muzyka, catering. I wchodzi szef szefów najważniejszy, mówi pięknie, a gdzie są choinki? To był 2 listopad. To był 2 listopad. I o 19:15 zostałam 3 listopad, no, początek listopada, to nie jest okres świąteczny.
Okej.
W związku z tym dostępność do materiałów jest bardzo ograniczona. I dostaję pytanie wtedy, czy jutro na 13 5 3-metrowych choinek ubranych takich w naszym stylu, jak lubimy, jeszcze 11 stołów bankietowych, też jakieś świeczniki takie, jak lubimy. Czy pani to jest w stanie mi zrobić? Ja wzięłam głęboki oddech. Mówię, oczywiście. <laughs> Wszystko stało o 13. Ale powiem szczerze, że pracowałam całą noc. Zaangażowałam w to dodatkowe osoby. Natomiast pamiętam później, jak weszłam do tej frajda była taka, jakiś mit powstał o to, to jest ta osoba, która zrobiła to, co wszyscy mówili, że to jest technicznie niemożliwe, nie da się zrobić.
Ale frajda później, prawda? Niesamowita. Że się nie da się zrobić tak, uwielbiam te momenty, to jest super, to jest super.
I pamiętam, że jak weszłam do tej firmy, to potrafili do mnie kilka osób podejść i powiedziało: Pani Kingo, czad, to co pani zrobiła wtedy, to był czad, petarda, to jest takie rzeczy się nie zdarza, tak?
Petarda, petarda. <laughs> Także trudne projekty zapraszamy, tak.
Zapraszamy.
Zapraszamy do Kingi na Planetę Roślin.
Nie ma rzeczy niemożliwych.
<laughs> Kinga, temat na topie, który jest teraz, niestety, powiem niestety, bo jest związany z naszą sytuacją obecną epidemiologiczną i z pandemią, to jest taki, że Właściciele budynków, pracodawcy chcą ściągnąć ludzi do biur. Bądźmy otwarci, powiedzmy to otwarcie, takie są fakty, tak?
Tak.
Budynki stoją puste, biura stoją puste i wiele pracodawców, wielu pracodawców, wiele firm zastanawia się, co z tym fantem zrobić.
Puste.
I naprzeciw wychodzą różne pomysły, różne firmy z różnymi pomysłami. I pytanie jest takie, czy kwiaty, rośliny mogą w tym pomóc? I pierwsze co, to wydawałoby się, że tak, że one mogą pomóc, bo będzie miło, bo to są rośliny, bo one fajną taką atmosferę wprowadzają. Czy tak faktycznie jest? Czy one faktycznie, rośliny pomagają w tym, żeby pracodawcy przyciągnęli ludzi z powrotem do biur? Jak to działa?
Według wszelkich badań, które gdzieś tam są dostępne dla pracowników pod względem samopoczucia i jakby takiej przyjaznej części w pracy, najważniejsze jest oświetlenie, naturalne oświetlenie, dostęp do tego, żeby to biuro było jasne. Drugim są rośliny zielone i żywe rośliny, żywe.
Żywe, żywe, żywe rośliny.
W związku z tym teraz firmy się jakby odwracają te projekty pod kątem zrobienia takich przestrzeni, do których pracownicy z chęcią by wrócili właśnie ze względu na to, że będą sobie mogli usiąść, popatrzeć na tą roślinkę, zrelaksować się, czyli wszelkie strefy chilloutowe, relaksujące, one są podbijane i tam wprowadza się efekt relaksujący, łagodny, potrafią wisieć rośliny w makramach, do tego dostosowane są palmy, więc cała atmosfera, która jest w tych pomieszczeniach, ma za zadanie sprawiać wrażenie przyjazności i relaksu. Natomiast to nie wszystko. Rośliny też mogą być czymś, co odgradza, tak? Czyli social distancing. Absolutnie możemy wykorzystać wszelkiego rodzaju dostępne na rynku patenty i mechanizmy, czyli gotowe ścianki, które są przesuwne. Mogą to być ścianki z mchu, mogą to być,
Liofilizowane, dobrze mówię, liofilizowane ścianki.
łatwiej powiedzieć mumia. <laughs>
Słuchajcie, ja chyba powinnam zacząć tworzyć taki słowniczek trudnych terminów galaktycznych. Tak, liofilizacja. <laughs> Ale to ja mam w związku z tym pytanie do tej liofilizacji i do tych przegród, czy wygrodzeń, przegrodzeń, odgrodzeń, tak, wiadomo, oddzielaczy.
Odgrodzeń. <laughs> Oddzielaczy.
Ludzi od ludzi, bo tutaj niestety o tym mówimy, wydzielania stref pracy. Ja słyszałam, jakby czytałam też różne opinie na ten temat. Mam na myśli to, że z jednej strony są ludzie, którzy uważają, że to jest super rozwiązanie, bo to jest zieleń i tak dalej, a z drugiej strony są też głosy, które mówią, że okej, to jest zieleń, ale to nie jest za bardzo higieniczne rozwiązanie. Jak byś się mogła do tego odnieść?
Do mchów. To pytanie jakby dotyczy
Ogólnie do roślin, tak? Do roślin i kwiatów.
do roślin.
Myślę, że do mchów również.
Znaczy, no to bym to rozdzieliła, te dwa tematy na pewno.
Mhm.
W przypadku roślin jakby nie widzę niczego, co mogłoby być niedobre dla ludzi. No chyba że mamy jakąś instalację, w której stoi woda i ta woda po jakimś czasie może sobie zacząć żyć.
Czyli uważamy na wodę, słuchajcie, tak?
Znaczy, najlepsze wszystkie systemy ścian zielonych, które są nie na zamkniętym, a na otwartym konstrukcji, ponieważ ta woda sobie po prostu podlewamy i wylatuje, podlewamy i przelatuje.
Mhm. Otwarty obiekt, tak.
Nie zawsze tak można. Często musimy się ratować sytuacją, gdzie ten system jest zamknięty. Trzeba wtedy dobre filtry i trzeba poświęcać czas na odpływ tej wody. To jest jedyna rzecz, która mi przychodzi, że to mogłoby być coś nie tak. Jeśli my prowadzimy na sucho kwiaty i jeśli mamy bardzo dobrą mieszankę, która jest dopowietrzona perlitem, która jest lekka, niezbita, to w niej zupełnie inaczej rośliny rosną, więc wręcz tak naprawdę takie rośliny powodują oczyszczanie powietrza, a nie je zabrudzanie.
Mhm. Mhm. Czyli mądre prowadzenie po prostu roślin z głową, dbanie o to, o czystość też i czystość wody i rośliny nam pomagają.
Tak, jak najbardziej.
Oczywiście gwarancji tutaj nikt nie da, że jak postawimy sobie w biurze nie wiadomo ile kwiatów, to nagle pojawi się nie wiadomo ile osób, ale na pewno jest to czynnik, który przyciąga ludzi do biur z powrotem. Jeden z wielu czynników i bardzo ważny.
Agnieszka, wiesz co, okazało się, że mam drugie pilne spotkanie, a już tak Ci widzę, że świetnie Ci wychodzi. Masz nożyczki, masz spryskiwacz, wszystkie masz narzędzia. Zostawiam Ci konewkę, baw się dobrze. Kwiatek musi się poczuć kochany. Jak wrócę, to sprawdzę, dobrze? Naprawdę, muszę lecieć, muszę lecieć, pa.
Ale Kinga...
Dasz sobie radę.
No dobra, ja wiem, że obiecałam, że pomogę, ale no tak to jest, jak się obieca, że się pomoże. Ale teraz nie bardzo wiem jak. Pani Agnieszko, jest Pani tutaj? Pani Agnieszko? Kurtka, blaszka. Nic. To się wytnie. To się wytnie, dobrze? Po prostu ciach, nie będzie.